Witam serdecznie wspierającego kanał. Dobra, mamy mapę Cichy Brzeg. Stara, nowa mapa. Świetna mapa. I teraz Wam mniej więcej pokażę, gdzie danym rodzajem pojazdów starać się musicie rozjeżdżać, tak? I tak, część czołgów ciężkich zawsze przeważnie jedzie tutaj. Tu jest bardzo fajne miejsce dla niszczarek, dlatego że te czołgi, które wjeżdżają, wtedy jest fajne bicie stąd, tak? Medy, lighty przeważnie tu starają się te rejony robić, ewentualnie jadą na lewą stronę również, tak? Ja pojadę teraz sobie, objedziemy mapę dookoła, pojadę sobie na prawą stronę. Dobra, i zobaczmy, ile ten pojazd przeładowuje bez dosyłacza. 7,2. Uszkodzenia, przypominam, 400 na strzał. Fajne małe kółko jest. Nawet powiem wam, że fajnie jedzie. Bardzo fajnie jedzie. Opuszczanie działa tutaj jest minus 9 stopni. No i tak. I zobaczcie, tutaj jest naprawdę kapitalna miejscówka dla niszczycieli. Powinno być trochę więcej krzaczorów, ale nie dali. Tutaj możemy te czołgi, które przepchają już tutaj ten przepychacz, bo to jest taki typowy przepychacz, tak? Jak przepchną ten przepychacz, no to wtedy stąd niszczarki mogą bić. Zresztą nie tylko. Zobaczcie, tutaj jest nawet fajna taka pozycja, możemy grać na wieżę. Jedziemy dalej, jedziemy w stronę przepychacza. Po drugiej stronie też tam jest miejsce właśnie dla niszczarek i nie tylko. Tak więc trzeba uważać. Tutaj jak się jedzie na ten przepych, no to naprawdę trzeba bardzo uważać. I fajne jest to, że mamy pozycję dla czołgów, które grają na wieżę. To jest naprawdę super. Dobra, jedziemy dalej. Ta górka tak jakby była delikatnie podniesiona. Mi się wydaje, że tutaj tej góreczki takiej nie było. I teraz tak, jak już tu dojedziemy, co spotykamy? Przy tym kościółku przeważnie właśnie tu się zaczyna przepychanie. Ale musicie uważać z tyłu, tam, o, w tamtej pozycji mogą stać czołgi, tak? Tak więc musicie uważać, dodatkowo jeszcze artyleria tam stoi.
Tak więc raczej starajcie się jechać tutaj, od tej strony, tak żebyście sobie mogli wyjechać, no kurde, żebyście sobie mogli wyjechać tutaj, tak na spokojnie przyklejeni do tej skały, tak? I wtedy starajcie się po prostu przepychać dalej. Jedziemy dalej. I przeważnie właśnie tu, gdzie jest kolega Brady, tam stają czołgi, które też mogą pograć na wieżę, niszczarki, tu, w tej pozycji. Musicie uważać, a za nimi artyleria. Nie jest wcale łatwa ta mapa. Trzeba się sporo nakombinować, ale ja uwielbiałem tą mapkę, świetna mapa. W porównaniu do tych nowych, takich ala nowych, jakieś kurcze kazeriny czy coś takiego, no to... No i tutaj zobaczcie, jest kolejny dołek, gdzie bardzo dużo czołgów może się pochować, arta i tak dalej. Jak już przepchacie, tu nikogo nie spotkacie, tędy można również podjeżdżać, żeby nie zbierać od tych czołgów, które są za torami. I wtedy przyklejeni do skały podjeżdżacie sobie dalej. Ewentualnie całkowicie na prawą stronę, bo przeważnie spotkacie czołgi, mogą być, jak pojadą w większości na tamtą flankę, no to mogą się wracać na bazę i możecie być na patelni. Dobra, tutaj można sobie bez problemu właśnie ich później farmić, chociaż widzę, że tu opuszczenie działa w tej pozycji jest nie za ciekawe. Bardziej podjeżdżać dalej trzeba. No i dobra, tu mamy jedną bazę. Jedziemy dalej. Bardzo często pewnie się spotka na tej mapie, gdzie no, będą jechać środkiem, tak? Bo dużo graczy nie zna tej mapy. No i środkiem jak jedziecie, umarł w butach od razu. Jedziemy dalej, tak jakbyśmy teraz zaczynali od czerwonego kapa. Jedziemy dalej. I tak, jeżeli przeciwnik tam gdzie Krzysztof pojechał, tam przepchnie i będzie na tamtych pozycjach, łatwo jest bronić tutaj, też przyklejeni do skały. Jedna skałka, druga skałka, ewentualnie czołgi bez pancerza, jakieś leopardy i tak dalej, czy jakieś inne. Tutaj mogą próbować tego krzaka obijać te czołgi, które będą przejeżdżały całą tą linią. Ewentualnie gdzieś będą stały na środku, ewentualnie gdzieś tutaj. Nie jest to bezpieczna pozycja, trzeba bardzo uważać, chociaż tu mamy krzaki, można próbować. No i dobra, jedziemy dalej.
No i tak samo tutaj, jak już przepchnął tą flankę, tu w tej pozycji można bronić. Świetna mapka, naprawdę bardzo mnie to cieszy, że ta mapa wróciła. Dobra, podjeżdżamy dalej. Tutaj cały czas też mamy bicie, zobaczcie, jest góreczka i możemy opuszczać działo i próbować, chociaż no mówię, no nie w każdej pozycji, tutaj akurat to działo idzie ładnie w dół i próbować te czołgi obijać. No takie placki typu Obiekt 140 czy tam inne ruskie, no mogą mieć naprawdę niewesoło, jak te mapy wracają, bo jednak one dalej promują granie na wieżę. No i tutaj jest drugi przepychacz, taki najważniejszy, ale podjeżdżając tu musicie patrzeć cały czas w tę pozycję, tu jedno i tak dalej, z tyłu tam czołgi mogą stać i mogą na was czatować, tak? Wydaje mi się, że więcej było tych krzaków kiedyś na tej mapie Kitimaty, czy coś takiego ona się nazywała. Teraz tych krzaków jest trochę mniej, tak więc no taka przestrzeń otwarta jest. Trzeba będzie bardzo uważać. Nie jest, powiem wam tak, nie jest wcale łatwo przejechać tutaj tą flanką. Tak jak właśnie tutaj mamy kolegę, który pojechał. Za tej skałki wyjeżdżają czołgi, ewentualnie stają tam jeszcze na takich góreczkach. Tam jest taka fajna górka do snajpienia. Szczególnie właśnie niszczarki. Środkiem jak już się wbijecie, no to starać się po prostu trzymać tak, żeby na wieży gdzieś tam próbować grać. Dobra, jedziemy dalej. 8 minut, tak? Spoko. No, spokojnie przejedziemy całą mapkę. No i widzicie, tutaj jest ta górka, gdzie oni z daleka będą mogli was obijać, tak więc musicie na to też zwrócić uwagę. Jak już tutaj ogarniecie temat, przeważnie jest też tak, że przepychacz może się wrócić, czyli ten przepychacz stąd wraca się na bazę. I tu w tych pozycjach oni mogą grać na wieżę przy torach, tak jak są ci panowie w czerwonych pojazdach tam. Jak już, to starajcie się po prostu przejechać tam do samego końca, gdzie jest Krzysztof, właśnie tam stoi i tam próbować grać na wieżę, bo tutaj ten nasyp, on jest dość duży i nie pozwoli wam zbytnio opuścić działa. Podjeżdżając tutaj też musicie uważać, bo będą was bili z tamtej strony, gdzie ten kościółek jest. No, <laughs> trzeba mieć naprawdę <laughs> oczy dookoła głowy na tej mapie. Jest praktycznie wszędzie przestrzał. Najlepiej gdzieś tam przyklejać się przy skałkach, podjeżdżać delikatnie i uważać bardzo.
To jest koteł. Idziesz na dwór, zaraz się wypuszczę, moment. Dobra, tutaj sobie możemy przejechać dookoła. No i zobaczcie, tu jest naprawdę kapitalna górka. Kapitalna górka do snajpienia. Ja przeważnie tutaj zawsze niszczarką stawałem. Jak tamci przepychają, ten przepych tu, to macie bicie bez problemu. Spadnę, spadnę. Moment, koteł, zaraz się wypuszczę. Dobra, i praktycznie jesteśmy z powrotem. Jeszcze tylko wam pokażę właśnie, gdzie, jak oni się wracają. Gdzie możecie właśnie tutaj grać na wieżę, próbować. Tu możecie próbować, ale oni też mają dobrą pozycję i tak samo tu ze środka też musicie uważać na te czołgi. Fajnie, że mapka wróciła, naprawdę fajnie. Dobra panowie, możemy kończyć. Kto chce, niech strzela do mnie, do siebie. Róbcie co chcecie już teraz. Tutaj, o ile dobrze pamiętam, chyba tego pociągu nie było, były same tory. No teraz mamy pociąg.